Cześć! Dzisiaj odwiedzamy dom modułowy, parterowy z czterospadowym dachem, który mierzy ponad 100 m2 powierzchni wewnątrz. Mieści on w sobie trzy sypialnie, toaletę, łazienkę, duży salon z aneksem kuchennym oraz spiżarnię. Lecz zanim przejdziemy do środka, pokażę Wam ten dom z zewnątrz. Domek, który dzisiaj odwiedzamy, jest pokryty dachówką cementową. Możemy tutaj zobaczyć zastosowaną nadbitkę w kolorze antracytu, co bardzo dobrze komponuje się z kolorem rynien oraz dachu. Również akcenty antracytu zostały zastosowane na oknach oraz parapetach. Także ten budynek został wykończony od zewnątrz w takim nowoczesnym stylu. Dom pokryty jest tynkiem silikatowo-silikonowym, który zapobiega osadzaniu się mchu od strony północnej oraz ma zastosowaną wentylację mechaniczną, rekuperację, do której właśnie na tej nadbitce możemy zobaczyć nawiewniki i wywiewniki. Od zewnątrz możemy również zobaczyć na ścianie zamontowaną klimatyzację, jednostkę zewnętrzną, która w okresie letnim będzie nam chłodzić budynek od wewnątrz. Również zastosowane jest tutaj gniazdo elektryczne, dzięki czemu będziemy mogli podłączyć sobie w przyszłości kosiarkę czy inne niezbędne rzeczy właśnie również z tej części domu. Jest to budynek, który jeszcze nie trafił w ręce klientów, jest on już na finalnym wykończeniu. Wykańczany jest on do stanu pod klucz, czyli taki, gdzie pozostaje tylko i wyłącznie właścicielom umeblowanie tego domu. Od zewnątrz możecie tutaj zobaczyć już pięknie zamontowane oświetlenie, które po zmroku będzie nam dodawało światła i jasności wokół budynku. W budynku została zastosowana również loggia, czyli taka wnęka, gdzie ten budynek jest lekko wypchany do wewnątrz. Dzięki temu uzyskujemy zadaszenie, gdzie w okresie letnim, słonecznym będziemy mogli schować się przed słońcem, ale również w deszczowe dni będziemy mogli spędzać również czas na tarasie. We wnęce tego domu został zastosowany specjalny rodzaj imitacji deski. Jest to odciskany tynk, który imituje nam deskę, gdzie kształtem to właśnie wygląda jak prawdziwa deska. Jest on tak pomalowany, tak przyozdobiony, że jest to naprawdę ciężko odróżnić. Przy czym zastosowanie takiego rozwiązania jest pod tym kątem ciekawe, że nie trzeba tego impregnować, jest to bardzo łatwo czyścić i jest to bardzo trwałe rozwiązanie. A poza tym świetnie to się komponuje z akcentami antracytowymi. Są tutaj również zastosowane rolety. Rolety, które są ukryte właśnie pod tą warstwą tynku, pod warstwą styropianu, dzięki czemu jest je bardzo ciężko zobaczyć z zewnątrz. Są bardzo ciekawie ukryte, ale będą w okresie letnim również pozwalały nam przysłonić te okna, czy jak nas nie ma w domu, po prostu dodatkowo zabezpieczyć cały budynek. Zmierzając w dalszą stronę domu, od zewnątrz możemy również zobaczyć zamontowaną klimatyzację od części salonu oraz pompę ciepła. Pompę ciepła, która dostarcza nam ciepło w okresie zimowym przy bardzo niskich kosztach zużycia.
Również od zewnątrz został zastosowany kran ogrodowy, dzięki czemu możemy w przyszłości podłączyć sobie tutaj węża ogrodowego i podlewać swobodnie w dowolnym miejscu ogród. Mamy tutaj również widoczny zaciąg powietrza do kominka. Zostało tutaj również zastosowane przejście przez ścianę do okapu kuchennego, dzięki czemu możemy wewnątrz podłączyć sobie okap i odprowadzać skropliny parę wodną na zewnątrz. Również na nadbitce widać wyjście z rekuperacji. Chodźmy zatem do środka do domu i zobaczmy, jak to wszystko wygląda wewnątrz. Chcecie oglądać więcej ciekawych realizacji domów modułowych? Zostawcie subskrypcję tego kanału, obserwujcie nas na social mediach i piszcie swoje komentarze z uwagami, co byście chcieli oglądać w naszych odcinkach. Tak jak widzicie, przygotowania do oddania budynku są już na finiszu. Pozostają już naprawdę drobne detale, żeby można było tutaj za niedługo się wprowadzić, ale również w tej wnęce przy wejściu mamy zastosowaną tą imitację deski. Zobaczcie, jak to świetnie się prezentuje w połączeniu również z antracytowymi drzwiami. Chodźmy zatem do środka. Czas zwiedzać dom Energo 103 od wewnątrz. Zanim przejdziemy się po domu, chodźmy najpierw do kotłowni, która znajduje się zaraz przy wiatrołapie. I zobaczcie tutaj na starcie, że w domu zostały zastosowane drzwi bezprzelgowe, takie, które całkowicie chowają nam się tutaj w futrnie. Chodźmy zatem do kotłowni i porozmawiajmy o tym pomieszczeniu. Kotłownia została wyposażona w pompę ciepła marki Samsung, pompę ciepła typu All-in-One, która jest estetycznie zabudowana z wszystkimi urządzeniami wewnątrz, dzięki czemu zajmuje bardzo niewiele miejsca i estetycznie wygląda. Budynek jest również wyposażony w rekuperację. Rekuperator marki Heatpex podsufitowy, dzięki czemu nie zabieramy dużej przestrzeni w kotłowni. No i w kotłowni również jest rozdzielnia elektryczna z pełnym opisem instalacji w budynku. Zatem zmierzamy do części 9, salonu z aneksem kuchennym oraz spiżarni. Jest to budynek, który za niedługo trafi w ręce klientów, więc jest on jeszcze przed finalnym wyposażeniem. Ten dom został wykonany w stanie pod klucz, czyli mamy tutaj zaaranżowane już łazienki, podłogi oraz pomalowane ściany. W domu Energo 103 w połączeniu korytarzu z salonem mamy piękną wnękę, w której świetnie możemy pomieścić szafę, komodę czy też inne ciekawe aranżacje wnętrza. Salon jest naprawdę sporych rozmiarów, mieści około 30 m2 i jest również z przeznaczeniem miejsca na jadalnię. Do salonu został wykonany tutaj komin pod kominek. Mamy specjalny zaciąg, który jest puszczany w fundamencie do komina z zamkniętą komorą spalania oraz możliwość przyłożenia kominka w przyszłości.
W salonie został również zastosowany specjalny przepust pod kable, korytko do telewizora, dzięki czemu jak powiesimy telewizor na ścianie, wszystkie kable możemy estetycznie przepuścić tutaj dołem do zasilania. W standardzie naszych domów również znajdziecie gniazdo pod telewizor oraz internet. Zmierzając dalej, mamy wyjście na taras. Taras, który też częściowo jest zadaszony lodzią, o czym już rozmawialiśmy. Okno, które tutaj zastosowali właściciele w tym budynku, jest to okno uchylno-przesuwne. Dzięki temu systemowi okno nam się estetycznie przesuwa, mamy większe światło wyjścia i mamy też tylko i wyłącznie dwa przeszklenia, ponieważ wymiar tego przeszklenia wynosi 270 cm. W salonie została również wykonana instalacja klimatyzacji. Mamy zamontowany klimatyzator, dzięki czemu w sezonie letnim, w upalne dni możemy cieszyć się komfortem termicznym dostarczanym dzięki klimatyzacji. No i miejsce na jadalnię, która jest doświetlona tym przeszkleniem. Daje to naprawdę świetne poczucie przestrzeni oraz jasność naturalnym światłem dziennym. Teraz zmierzamy już do kuchni. W kuchni zostało przygotowane przejście do okapu kuchennego, czyli miejsce, gdzie możemy podłączyć nasz okap, a cała para i wszystkie skropliny będą dzięki temu się wydostawały na zewnątrz. Jest tutaj również zastosowane gniazdo siłowe trzyfazowe, dzięki czemu możemy spokojnie tutaj podłączyć płytę indukcyjną. Kuchnia dodatkowo jest wyposażona w sporych rozmiarów okno, dzięki czemu w ciągu dnia mamy tutaj piękne światło naturalne, które doświetla nam całe pomieszczenie. Mamy również już przygotowane kraniki pod zlew, mamy również odprowadzenie pod ścieki, więc tutaj na pewno za niedługo będzie znajdowała się umywalka. No i do kuchni przynależy również spiżarnia. Spiżarnia, która jest naprawdę sporych rozmiarów. Jest to bardzo duże pomieszczenie, które znajduje się za moimi plecami, które jest dodatkowo wyposażone w okno, które doświetla nam to pomieszczenie również tym światłem naturalnym, ale mamy tutaj naprawdę sporo miejsca na montowanie różnego rodzaju szafek, komód, czy też regałów, dzięki czemu tego miejsca na nasze przetwory, na przechowywanie różnych niezbędnych rzeczy będzie naprawdę sporo. No dobrze, zwiedziliśmy część dzienną, czas zmierzać do części bardziej intymnej i pójdziemy zwiedzać sypialnię oraz łazienki. W domu Energo 103 mamy toaletę, sporych rozmiarów łazienkę oraz trzy sypialnie, przy czym do jednej z tych sypialni standardowo jest dołączona garderoba. Tutaj właściciele zdecydowali się na drobne modyfikacje, ale zanim Wam to pokażemy, to chodźmy najpierw do mniejszej toalety. Toalety, która jest wyposażona w umywalkę, WC oraz prysznic bidetowy. Zastosowana została tutaj słuchawka bidetowa, dzięki czemu ona świetnie się sprawdza właśnie w takich małych pomieszczeniach, gdzie nie mamy przestrzeni na dodatkową armaturę łazienkową. No i ta toaleta mieści około 1,5 metra kwadratowego, więc tego miejsca tutaj z pozostałej części budynku naprawdę zabieramy niewielką ilość. Przejdźmy zatem do większej łazienki, która ma zdecydowanie więcej miejsca. Mierzy niecałe 7 metrów kwadratowych i znajdziemy w niej już sporych rozmiarów prysznic z odpływem liniowym, dzięki czemu nie potrzebujemy tutaj zastosować brodzika. Łazienka została również wyposażona w grzejnik łazienkowy z grzałką elektryczną, tak abyśmy mieli miejsce, gdzie suszyć nasze ręczniki. Jest sporych rozmiarów lustro, szafka z umywalką oraz mamy tutaj umiejscowioną wannę przyścienną, całkiem sporych rozmiarów. Jest również toaleta, więc łazienka mieści w sobie naprawdę sporo miejsca i spełni wymagania wielu użytkowników. Chodźmy zatem zobaczyć sypialnię, jak one się prezentują. Chodźmy zatem do pierwszej sypialni. Sypialnia mierzy około 10,5 metra kwadratowego. Jest ona w kształcie prostokątna, więc jest bardzo ustawna i można tutaj naprawdę ciekawie zaaranżować sobie to wnętrze. Jest ona doświetlona sporych rozmiarów oknem, gdzie tego światła naturalnego będziemy mieli naprawdę sporą ilość. No i sypialnia również jest wyposażona w instalację TV, instalację internetową, a dodatkowo w każdym pomieszczeniu mamy osobny indywidualny sterownik ogrzewania podłogowego, dzięki czemu temperaturą w tym pomieszczeniu możemy sobie indywidualnie regulować, niezależnie od pozostałej części domu. Druga sypialnia mierzy w granicach 13 metrów kwadratowych. Ona już tutaj bardziej swoim kształtem przypomina nam kwadrat i jest zdecydowanie większa od tamtego pomieszczenia. No i również ma indywidualne sterowanie ogrzewaniem oraz miejsce na internet, na telewizję. Doświetlona oknem o takich samych wymiarach, ale tego światła tutaj jest naprawdę sporo. Chodźmy zatem zwiedzić główną sypialnię, która jest największą z wszystkich trzech sypialni. No i tak jak wspominałem wcześniej, standardowo wyposażona w garderobę, ale zobaczcie, co Was czeka tutaj w środku. No i trzecia z sypialni mierzy ponad 16 metrów kwadratowych w tej aranżacji. Tak jak Wam wspominałem, standardowo powinna w tym miejscu znajdować się garderoba, lecz właściciele zdecydowali się zlikwidować ściankę i zostawić to jako jedno wspólne duże pomieszczenie. Co nie zmienia faktu, że można tutaj to naprawdę ciekawie zagospodarować na sporych rozmiarów szafę zabudowaną, gdzie będzie mnóstwo miejsca do przechowywania. Tutaj w tej części zapewne będzie znajdowało się łóżko, bo mamy już przygotowane lampki nocne. No i sypialnia jest doświetlona oknem, które wystarcza idealnie na takie pomieszczenie jak tutaj.
Właściciele chcieli również zadbać o to, aby w sezonie letnim w tej części, gdzie będą spali, mieli również komfort termiczny. Stąd też znajduje się tutaj klimatyzacja, która będzie pomagała im o to zadbać. No i tak jak w pozostałych pomieszczeniach, oczywiście tutaj również mamy gniazdo internetowe, TV oraz możliwość indywidualnego regulowania temperatury. W tej aranżacji domu również właściciele zdecydowali się na wykonanie strychu. Strych, który ma naprawdę sporo miejsca do przechowywania. Chodźcie, pokażę Wam, jak wygląda strych w domu Energo 103. Zapraszam. Wejście na strych mieści się w centralnej części korytarza pomiędzy sypialniami. Chodźmy zatem do góry i zobaczmy, ile tam jest miejsca. Przestrzeń strychowa w domu Energo 103 mierzy około 26 m2. Jest tutaj naprawdę sporo miejsca do przechowywania. Nawet jakby ktoś był tak wymagający, to można by było tutaj zrobić dodatkowe pomieszczenie. W centralnej części strychu mamy tutaj przejście komina. Komin, który był przygotowany właśnie w salonie, przechodzi nam przez strych i wychodzi przez wierzchołek dachu. Również możemy tutaj zauważyć instalację wentylacji kanalizacyjnej, odprowadzenie nieprzyjemnych zapachów z kanalizacji. Także miejsca do przechowywania znajdziecie Państwo sporo w tym domu. Można tutaj pomieścić naprawdę sporo rzeczy, a tak jak możecie sobie zobaczyć, choćby tutaj na oznakowaniach belek drewna, drewno, które jest stosowane w tych domach, jest to drewno certyfikowane, w tym wypadku jest to drewno C24. Więc jeżeli macie obawy, czy jakość produktów, które oddajemy, będzie dobra, to po tych oznaczeniach możecie zobaczyć, że drewno, które montujemy, jest drewnem najwyższej jakości. Dajcie znać nam w komentarzach, co sądzicie o tego typu realizacjach, czy Wam się podobają, czy chcielibyście zobaczyć więcej takich domów. Jak tak, napiszcie również w komentarzu, jakie domy chętnie byście zobaczyli z oferty ZIMMERMANN HAUS. Podsumowując, mieliśmy okazję zobaczyć wspólnie dom Energo 103, parterowy z dachem czterospadowym. Jeżeli chcielibyście poznać cenę budowy takiego domu, skorzystajcie z konfiguratora cen, do którego znajdziecie link w opisie tego filmu. Zostaniecie przeniesieni na stronę, gdzie będziecie mogli przeprowadzić dowolną konfigurację i poznać cenę budowy choćby takiego domu. Zachęcam Was do subskrybowania tego kanału, pozostawienia lajków oraz obserwowania nas na innych social mediach. Dzięki temu będziecie mogli oglądać inne piękne realizacje. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.